Najgorszy typ szachisty, i myślę, że tutaj i amatorzy, i elitaryści szachowi się zgodzą, najgorszy typ szachisty jest to osoba z niższym rankingiem, która od początku partii białymi gra na remis. To jest po prostu najgorsze, co może się wydarzyć. Więc tutaj poszło skoczek F3. Ja postanowiłem skoczek F6 zagrać, no i po czasie przeszliśmy do obrony królewsko-indyjskiej. No, niestety turniej nie układa się dla mnie jakoś cudownie, no ale testuję sumiennie te nowe otwarcia, staram się tutaj nabrać doświadczenia, więc stwierdziłem, że dalej tą obronę królewsko-indyjską trzeba tutaj sumiennie rzucać. I w tej pozycji ja zagrałem klasycznie, czyli E5, przeciwnik zrobił roszadę i ja zagrałem tutaj bardzo nowoczesne podejście do wariantu, czyli H6. Tak jak widzicie, nawet tutaj komputerek oznacza to jako niedokładność, ale tak naprawdę jest to spoko wariant. Przede wszystkim już na starcie zaskakuje oponenta, bo praktycznie nikt nie zna tego posunięcia H6, a idea jest tutaj taka, że ten pionek bardzo często się przydaje, żeby pchnąć G5, bo w obronie królewsko-indyjskiej czarny praktycznie zawsze leci tymi pionami na skrzydle królewskim z atakiem, więc to H6 często będzie przydatne, żeby zagrać G5, a też dodatkowo pole G5 jest zabezpieczone. W niektórych wariantach tutaj goniec białego lubi sobie wskoczyć, więc w tej konfiguracji już takiej opcji nie ma. I tutaj mój przeciwnik zaciął się na 15-20 minut, coś koło tego. No bardzo go to zaskoczyło. No i niestety podjął decyzję, no, której nie chciałem zobaczyć, mianowicie zdecydował się na turboremisowy wariant wymienny. Więc ja tutaj czarnymi no nie mam nic mądrzejszego niż odbić tego pionka na E5, no i przeciwnik jeszcze tutaj wymienia teraz hetmany i skoczek D5, żeby jeszcze dalej powymieniać, nie? No i powiem wam tak, od lat mam problem z takimi sytuacjami, muszę wam szczerze powiedzieć, bo no czarnymi, powiem tak, przeciwko E4 znalazłem dużo wariantów, które są turbodynamiczne, w których są takie niesymetryczne struktury, w których mogę naparzać na wygraną, nie? Natomiast czarnymi przeciwko D4, no brakuje mi takiego wariantu. Przez moment mi się wydawało, że ten gambit wołżański tak idealnie mi będzie pasował, ale jednak tak po czasie nie do końca. I tak brakuje mi właśnie czegoś turbo, turbo dynamicznego, w czym przeciwnik niżej notowany nie jest w stanie wszystkiego powymieniać. No niestety obawiam się, że taka po prostu jest charakterystyka D4 w pierwszym ruchu. No jest to solidne otwarcie, no i ciężko czarnymi coś namieszać. No ale dobra, nie szukamy dalej. <laughs> No dobra, więc tak, pierwsza rzecz, możecie się tutaj obawiać bicia na E5. Ale tego się obawiać nie należy, bo zawsze jest bicie na E4 i odbicie gońcem na E5, bądź też często po biciu na E5 można zagrać wieża E8 i odbić na E4. Tutaj akurat nie można, bo jest ruch F4, no ale tego typu sztuczki jedna albo druga zazwyczaj wystarczały, żeby pionka odzyskać. No dobra, więc przeciwnik pakuje się tutaj na D5, no więc znowu ja nie mam nic mądrzejszego niż zbić tego skoczka, no bo wiadomo, że na C7 mi tutaj podwisa, no i też przeciwnik mógłby chcieć parę gońców od razu mi zabrać, no więc muszę tutaj wybić, przeciwnik odbił pionkiem i teraz, jeżeli, to jest bardzo ważne w tej strukturze pionowej, jeżeli teraz biały zagra goniec E3 i na przykład wieża C1 i stworzy tutaj presję po linii C na tego pionka C7, to będę miał duże tarapaty, bo jest to półotwarta linia, więc te wieże przeciwnika są w stanie bardzo szybko się zaktywizować, no i rzeczywiście mnie tutaj przycisnąć. Więc znowu jestem tutaj zmuszony niejako, żeby zagrać C6. No i teraz co tu dużo mówić. No tak jak widzicie po termometrze, no końcówka jest równa i tyle, więc można to uznać debiutowo za sukces, prawda? No jednak czarnymi mam na starcie tempo mniej, no i tutaj od razu wyrównałem, no to na pewno jest w porządku. I tutaj przeciwnik nie zdecydował się na bicie na C6, zdecydował się zagrać goniec C4. No bicie na C6 to oczywiście sprawia, że tutaj skoczkiem szybko wkraczam do akcji, pakuję się na D4, mam potężnego skoczka. Jeżeli przeciwnik zbije, to odbijam pionkiem i wtedy mam wolnego pionka, który będzie leciał do pola przemiany, więc jest to dla mnie ok. No więc on goniec C4, no to ja stawiam tutaj na szybki rozwój, żeby wyprowadzić tutaj figury ze skrzydła hetmańskiego do akcji i zwiększyć presję na pozycję, na to centrum przeciwnika.
Więc zagrałem B5, on uciekł gońcem, no i teraz goniec B7. Tutaj ważna sprawa, trzeba tego typu rzeczy liczyć, no ale to nic przeciwnikowi nie daje, bo rzeczywiście on figurę odzyska, ale zobaczcie, jak tutaj mam potężnie figury zaktywizowane, tylko czekać, aż ten goniec wkroczy do akcji, no i już totalnie nie ma z przeciwnika co zbierać. Więc on odszedł gońcem i ja teraz goniec B7, więc zwiększam presję na punkt D5, po czym przeciwnik zdecydował się wybić. No i tutaj miałem sporą rozterkę, jak podejść do tej pozycji. O kurde, w końcówce powiem wam, znaczy w dalszej części tej końcówki dobra akcja się odwaliła, ale po kolei. Więc tak, no długo się zastanawiałem, co tutaj będzie dla mnie lepsze. Czy bicie skoczkiem, ale wtedy trzeba się liczyć z ruchem goniec D5, czy też bicie gońcem, ale wtedy no, będę musiał stracić czas, żeby tego skoczka później rozwinąć. Po dosyć długim zastanowieniu zdecydowałem się zbić skoczkiem. Okazuje się, że jednak trochę lepsze byłoby bicie gońcem, choć tak szczerze to nie jestem do tego tak w 100% przekonany. Więc tak, pierwsza rzecz, trzeba zawsze liczyć jakieś motywy taktyczne, więc liczyłem goniec bije H6, ale to nie działa, bo mam tutaj ruch, grożą oczywiście widełki, tak? Skoczek F7 z atakiem na gońca i na wieżę, ale ja mogę zagrać goniec E8 i nie boję się ruchu goniec D5 z wiadomą groźbą, bo po prostu walnę na D5 i tutaj mam bardzo dobrą pozycję, ponieważ przeciwnik musi odbić, skoczek D7, będę miał parę gońców w totalnie otwartej pozycji. To, że materialnie jestem punkcik w plecy, to nie ma absolutnie znaczenia. Więc wracając, więc goniec bije H6 się nie bałem, natomiast tak stwierdziłem, że przeciwnik tutaj po prostu zagra wieża E1, rozwinie sobie tego gońca. No i kurczę, no totalnie równa pozycja, no tak nie mam się właściwie czego przyczepić, prawda? Nie mam za bardzo też jak poatakować. Stockfish mówi, że skoczek C5 daje jakąś niezłą presję, choć co do tego też tak nie byłem i nie jestem przekonany, no bo goniec B7, żeby ten skoczek nie podwisał, no dobra, no jest tutaj jakiś atak na E4, no ale przeciwnik wszystko zabezpieczył, no i też tak nie bardzo widziałem, jak No dalej mógłbym tutaj atakować, jak zwiększyć presję. No, można jakieś F6, tego króla podciągnąć do akcji, no ale tak nic specjalnego. Ale okej, na pewno pozycja jest lepsza dla czarnego. No, może lepsza to jest za dużo powiedziane, ale przyjemniejsza do gry. Jednak to czarny tam stwarza presję, biały musi się tłumaczyć. No ja zagrałem skoczek bije C6, przeciwnik właśnie goniec D5 na związanie i ja teraz wieża AB8 z planem właśnie wskoczenia na D4. Też jest tutaj presja ze strony czarnego, bo czarny szybszy rozwój ma, co ciekawe, w tej pozycji. Już wszystkie figury w akcji. No natomiast dalej przy precyzyjnej grze białego, no to jest w granicach równowagi. No ale że biały się tłumaczy po debiucie, no to już trzeba to uznać za sukces. Zastanawiałem się jeszcze nad ruchem skoczek A5, żeby od razu tutaj wymienić te gońce, ale problematyczny jest ruch goniec D2. I w ten sposób wisi ten skoczek, no i po biciu jest bicie na A5, no i dochodzi do takiej pozycji, no gdzie tutaj biały no nie ma żadnych problemów, to bezapelacyjnie. Ten goniec w tej konfiguracji na pewno jest gorszy od skoczka, jest zamknięty totalnie. Więc ja w partii wieża AB8, przeciwnik goniec E3, no to ja się tutaj zaktywizowałem i w partii przeciwnik zbił na B7. Jeżeli chodzi o goniec bije D4, no to właśnie planowałem E bije D4, no i doprowadzenie do takiej struktury, w której mogę pchnąć tego pionka i później B4, dopycham pionka do B3 i przechodzę wieżą na C2. I wtedy z punktem B2 przeciwnik ma gruby problem, więc tutaj widziałem, że presja jest naprawdę przyjemna na pozycję przeciwnika. Też skoczek bije D4 liczyłem, bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to jest w ogóle cudowne dla białego, no bo po biciu pionkiem jest goniec F4, co nie? Z atakiem na tę wieżę, która przecież musi bronić gońca. Ale teraz jest bicie na... Jest bicie na D5, bicie na B8, bicie na E4. No i jestem punkcik materialny w plecy, ale mam potężną aktywność i zaraz gram goniec C2, D3. No, skomplikowana pozycja, mi się to zbytnio nie podobało, więc uznałem, że goniec bije D4, D5 będzie lepsze. W takie wtrącone, no i teraz dochodzi do takiej sytuacji, no i tutaj ja zdobywam jakość, no i przeciwnik się będzie musiał tłumaczyć, jest duża przewaga czarnego. Więc przeciwnik tu wtrącił bicie na B7, no to ja odbiłem, przeciwnik wieża D1, no i ja uznałem, że jedyne, no bo tak, no mogę zawsze powymieniać wieżę, no i będzie skoczki, wieżę i będzie remis, nie?
Natomiast ja tutaj no, chciałem cisnąć na wygraną. Z tego też powodu zdecydowałem się na wieża C7, co może jest niedokładne. Natomiast według mnie jest to jedyna szansa, żeby tutaj coś przycisnąć przeciwnika, tak? Ponieważ inaczej, no to, no tak jak powiedziałem, no się wszystko powymienia, przeciwnik podciągnie króla do centrum, no i nic tutaj nie podziała. I w partii przeciwnik skoczek E1, no długo liczyłem, co się dzieje po goniec bije D4. I tutaj policzyłem E bije D4 i jeżeli przeciwnik wieża D2, żeby bronić drugą linię, no to ja wieża E8, D3, no może symboliczna przewaga czarnego, no bo wymienię tego pionka za tego pionka, więc będę miał 2 na 1 na hetmańskim, no to są jakieś szanse gry na wygraną, no ale to taka naprawdę symboliczna przewaga. Jeżeli natomiast skoczek E1, żeby tutaj pole C2 pilnować i być może wejść na D3, no to teraz ja sam gram D3. I skoczkiem przeciwnik zbić nie może, bo wykorzystam związanie i zdobywam materiał, a jeżeli zbiję wieża, to po prostu wjeżdżam na C2, gram wieża D2, goniec D4 i moje figury są potężnie aktywne, pionka minimum odzyskam, także duża, duża przewaga czarnego. No ale w partii skoczek E1, no i teraz ta moja wieża, no już nie ma co tutaj robić po linii C, prawda? No więc teraz wieża z C na D7, grożę jakieś skoczek F3 szach z następnym biciem na D1. Więc w partii król F1 przeciwnik odchodzi, żeby nie było tego szacha skoczkiem. I teraz no, zagrałem pod zadymkę F5. Liczyłem też posunięcie skoczek C2 z ideą taką, że wisi przeciwnikowi na D1, więc on bije na D7, no i teraz psuje mu strukturę pionkową. Tylko problem jest taki, że nijak nie będę w stanie zaatakować tych pionków, więc te pionki rzeczywiście są tutaj bardzo, bardzo osłabione. No jest bardzo niemobilna ta struktura przeciwnika, bo on pionkami nigdy do przodu nie pójdzie. Ale też nie mam jak tego zaatakować, więc no po prostu totalna równina, nie do wygrywania. W związku z tym zagrałem F5, żeby tutaj zaburzyć symetrię, żeby coś zmienić w strukturze pionkowej, no i przede wszystkim, żeby zaktywizować mojego gońca.
Ten goniec z G7 za bardzo nie jest robotny, więc chciałoby się pchnąć tego pionka z E5 na E4, żeby ten goniec się zaktywizował. I wtedy realnie przeciwnik może mieć problemy z pionkiem na B2. I tutaj no, muszę powiedzieć, że przeciwnik niezłą kaszanę odwalił, ponieważ należało tutaj wybić. No i ja planowałem wtedy G bije F5, właśnie z następnym E4, no i wiecie, figury całkiem aktywnie tutaj działają, więc no, pozycja w granicach równowagi cały czas, no ale presja na przeciwnika tutaj jest. No a przeciwnik chciał być tutaj sprytny, no i wybił na D4. Prawdopodobnie liczył tutaj na to, że ja odbiję po prostu wieżą. Jakieś bicie, bicie i właściwie na tego pionka może olać, ponieważ powiedzmy po jakimś B3 bicie ta moja wieża nie ma za bardzo jak wyjść. Plus też przeciwnik zawsze może się całkiem nieźle zaktywizować i pewnie co najmniej pionka odzyska. Natomiast tutaj jest złośliwy ruch FBE4. <laughs> Bo okazuje się, że ten goniec D4 się nigdzie nie wybiera przecież. Jest tutaj wieża na D1 podwisająca, więc on no, nie ewakuuje się tym gońcem nigdzie, więc z całą pewnością no, zdobywam tutaj pionka w taki prosty sposób. W partii przeciwnik zagrał F3 i tutaj no, realizacja przewagi. Realizacja przewagi bywa trudna, więc tutaj długo liczyłem, co będzie najlepszym podejściem i zdecydowałem, że najlepsze będzie E bije F3, co jest w porządku, choć jeszcze lepsze byłoby bicie na D4, ponieważ jak przeciwnik odzyska pionka, to ja pcham D3, wisi na B2, a jak on sobie obroni, to mam szacha. I okazuje się, że ten król nie bardzo ma się gdzie chować. Bo jak pójdzie na G1, daje szacha na D4 i jak pójdzie na H1, daje mata na F1. A jeżeli zasłoni się skoczkiem, to ja mam G5, no i jak zagra H3, no to mam H5, grożę G4, no i on nie bardzo ma jak to zablokować, więc tutaj no jego pozycja się po prostu sypie z każdej strony. No moje figury są po prostu zbyt aktywne. Więc tak jak widzicie, no Stockfish przede wszystkim ceni tę aktywność ponad materiałem.
No ja stwierdziłem, że tutaj tak po ludzku jest zdrowy pionek przewagi, więc na pewno jest w porządku. W partii nastąpiło bicie skoczkiem. Jeżeli nastąpiłoby bicie pionkiem, no to ja wybijam na D4. No i tutaj mam czystego pionka przewagi. No i jeżeli wieża C2, czyli przeciwnik no nie chce stracić kolejnych pionków, no to podchodzę po prostu królem, no pionek przewagi, no to na pewno wygrana pozycja. W partii natomiast skoczek bije F3, no to ja tutaj złośliwe E4. <laughs> Więc tak jak widzicie, cały czas tutaj utrzymuję tę presję po linii D. No i jednocześnie przeganiam skoczka na gorszą pozycję. I w partii przeciwnik zdecydował się na ruch skoczek D2. Ja liczyłem jeszcze skoczek H4, co by było, gdyby on chciał tutaj pionka zdobyć. Ale tutaj no nie może tego zrobić, bo bije na D4, wrzucam szacha. I jak król E1, to mam po prostu wieża D6. Król E2 on grać za bardzo nie może, no bo wtedy oczywiście wjeżdżam na F2 i wybijam mu wszystkie pionki. Więc król E1, wieża D6. No i teraz jeżeli skoczek się po prostu cofa, no to widły na F2, wiadoma sprawa. A jeżeli przeciwnik będzie się chciał zaktywizować, na przykład wieża C1, no to też mam goniec F2 i biję już na G6, więc po prostu skoczek w potrzasku. W związku z tym przeciwnik skoczek D2, no to ja zbiłem na D4, on król E2, no i tutaj się zastanawiałem, no jak tę przewagę realizować, no bo wiadomo, że mam tu wszystko idealnie. Mam pionka przewagi, mam presję po linii D, więc wszystko jest naprawdę świetnie w tym momencie ustawione, no ale nie chcę dopuścić przeciwnikowi do jakiejś aktywności, bądź że pionka E4 mi zdobędzie, no bo co by nie mówić, no na szachownicy jest już dosyć mało pionków, no a wiadomo, że im mniej pionków, tym większe tendencje remisowe. Więc tutaj przysiadłem, policzyłem i znalazłem najlepsze podejście, wieża A4. Więc tutaj stwarzam presję na punkt B2, stwarzam presję na A2 i tutaj przeciwnik się posypał, zagrał wieża AC1, zbiłem po prostu, no inna sprawa, że i tak nic mądrzejszego już nie miał. Zbiłem na B2, szach, szach, wieża B4, no i tutaj się poddał. No po wieża E1, wieża E8 nie zdobywa figury, Ale no, figury przeciwnika są totalnie powiązane, więc ja po prostu lecę tutaj sobie pionkami. No i mam wywalone, po prostu wygrywam partię. Więc pierwsze zwycięstwo w obronie królewsko-indyjskiej, ale powiem wam, no zdegustowany byłem <laughs> wyborem debiutowym przeciwnika. No to tutaj no ciężko mi było sobie wyobrazić, że w jakiś sposób tam uda się przeciwnika przebić w takiej pozycji. No ale parę niedokładności, jeden gruby błąd. No i finalnie się tutaj przebić oponenta udało. Także bardzo fajnie, pierwsze zwycięstwo w tym turnieju. Natomiast jeszcze 5 rund, no bardzo ciężki turniej, muszę wam powiedzieć. Tego typu zamknięte turnieje o normę IEMA naprawdę są ciężkie, bo tutaj no, grają ludzie, którzy rzeczywiście no, chcą naparzać, nie? Bo jak się jedzie na otwarty turniej, no to tam no, trochę się może przyfarcić skojarzeniami, nie? No bo możesz mieć średni ranking przeciwników na przykład 2250 i średni wiek przeciwników 50 lat, no i wtedy wiadomo, że raczej będzie łatwo, ale znowu możesz mieć średni ranking przeciwników 2250 i średni wiek 13 lat i wtedy to już wiadomo, że będzie znacznie ciężej. No, wszyscy się tutaj przygotowują, naparzają. No temu gościowi coś ewidentnie się turniej nie układa, bo tam poremisował trochę partii i wszystko poprzegrywał. Także no nie bardzo, ale no naprawdę ciężko mi się tutaj gra, muszę powiedzieć. Ale to dobrze. No takie turnieje wiadomo, że dla rankingu nie są zbyt przyjemne, ale dla szachowego rozwoju są wartościowe. No dobra, także cóż, mam nadzieję, że te analizy Wam się podobają. Jeżeli Ci się podobało, zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnej produkcji. Także dzięki za uwagę i pa pa widzowie.